Dzisiaj odbyła się prezentacja maszyny, która jest wykorzystywana do ułożenia linii średniego napięcia w ziemi i równolegle jest to związane z tym, że linie napowietrzne są demontowane. Maszyna jest to dosyć innowacyjny zakup, jeżeli chodzi o operatora sieci elektroenergetycznych P G E Dystrybucja i jedyny taki zakup w Polsce i posiadanie takiej maszyny. Pozwoli to w krótkim czasie linie średniego napięcia już istniejące napowietrzne schować w ziemi. Możliwości tej maszyny są dosyć spore, co pokazuje skalę, jeżeli chodzi o realizację inwestycji i porównanie ich z dwa tysiące dwudziestego roku, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim. W dwa tysiące dwudziestym drugim linii napowietrznych schowaliśmy około pięćset kilometrów w ziemi, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim planujemy już, wykorzystując tą nowoczesną maszynę, planujemy schować ponad dwa tysiące kilometrów. Całość jest to projekt ogólnie nazwany projektem kablowania w P G E Dystrybucja i ma na celu jak największą liczbę istniejących i najbardziej awaryjnych sieci średniego napięcia schować pod powierzchnią ziemi. Jest to około czterdzieści procent linii istniejących napowietrznych. W chwili obecnej projekt przewiduje trzydzieści procent, ale wiemy, że już do dwa tysiące dwudziestego siódmego chcielibyśmy dążyć do tego, aby schować około czterdzieści procent tych linii. Jest to jakieś jedenaście tysięcy, ponad jedenaście tysięcy kilometrów kabla średniego napięcia. W dużej mierze ma to optymalizować koszty, bo wiemy, że trudna była sytuacja czasu pandemii, trudna była sytuacja też, jeżeli chodzi o ten czas wojny na Ukrainie i to powodowało i wzrost cen, i niestabilność tego rynku. Kierunek, który obraliśmy jako P G E Dystrybucja, ma stabilizować ten rynek i wykonawstwa, i stabilizować też rynek cen. Dlatego też kupujemy we własnym zakresie kabel i we własnym zakresie zakupiliśmy maszynę, tak by w jakiejś części wrócić do własnego podwykonawstwa i by te zadania realizować własnymi siłami, własnymi brygadami. Oczywiście to nie będzie też, to nie jest tak, że my zamykamy rynek na, na naszych wykonawców, bo, bo ten rynek cały czas będzie i będziemy korzystać z wykonawców też, też zewnętrznych, gdyż no, swoimi siłami wszystkiego nie będziemy robić, ale chcemy też mieć własne wykonawstwo, tak by być w jakiejś części niezależnym i by stabilizować te, te ceny, to wykonawstwo i by miało to przełożenie też i na kwestie realizacyjne wszystkich inwestycji, bo to później się przekłada na ciągłość dostaw, na to bezpieczeństwo dostaw i zabezpieczenie wszystkich naszych klientów i odbiorców. Oczywiście planujemy zakupić, zakupić drugą maszynę. Już takie prace podjęliśmy w tym kierunku, gdyż wyprodukowanie takiej maszyny to też jest proces dosyć Taki długotrwały, więc myślę, że jeżeli uda nam się zamówić tą maszynę jeszcze teraz na początku roku, w pierwszym kwartale, to będziemy posiadaczami takiej drugiej maszyny na koniec roku. E, oczywiście to, co mówiłem też wcześniej, cały czas będziemy posiłkować się też rynkiem wykonawstwa zewnętrznego, e, ale też w swoim portfelu oczywiście będziemy zwiększać też udział wykonawstwa wewnętrznego w tym zakresie właśnie linii średniego napięcia i chowania ich w ziemi, wykorzystując tą maszynę. Często było podkreślane, w jakim tempie i jakie są możliwości. W ciągu dnia możemy położyć około pięciu kilometra, pięciu, pięciu kilometrów kabla. Jest to oczywiście uzależnione od uwarunkowań terenu, czy to jest teren kamienisty, czy to jest teren górski, czy podmokły, czy odkryty. I to ma duży wpływ, ale na pewno ta maszyna pozwoli nam w szybszym tempie i pozwoli nam też w realizacji tego planu ambitnego do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Koszt tej maszyny jest to około dziesięć milionów złotych. Oczywiście trzeba też uwzględniać w tych kosztach wszystkie maszyny towarzyszące, do tego są to maszyny transportowe, ciągniki siodłowe, traktory rolnicze, które są wykorzystywane, mulczery, dodatkowo koparko-ładowarki. Jednak to i tak ma przełożenie na cenę i na jakość tej usługi.